World of Tanks wciąż się zmienia i rozwija o nowe funkcje. Jesteśmy już gotowi na testy kolejnej partii nowości. Podczas publicznego testu aktualizacji jeden dwanaście będzie można wypróbować ulepszone parametry niektórych pojazdów premium, nowe poprawki interfejsu, które pozwolą na bardziej wydajną grę, tryb Stalowy Łowca po ponownym rebalansie i z kilkoma długo oczekiwanymi zmianami oraz nowe sposoby na zdobycie konta premium i innych przedmiotów w grze. Ale po kolei. W tym roku zmodyfikujemy ponad piętnaście pojazdów premium ósmego poziomu, które z czasem stały się znacznie mniej skuteczne. Niektórzy gracze wciąż je pamiętają i chcieliby, aby odzyskały swoją świetność. Nadszedł czas na ich nowy start. Wiele pojazdów otrzyma kompleksowe poprawki, które wpłyną na ich kluczowe parametry techniczne. Zmiany zostaną wprowadzone krok po kroku. Oto pierwsza partia zmian, które wprowadzi nadchodząca aktualizacja. S T G otrzyma lepszą stabilizację, szybkostrzelność i moc silnika. Te zmiany pomogą uzyskać większą skuteczność w walce na drugiej linii, a nawet na samym froncie. T trzydzieści cztery trzy otrzyma korzystniejszy rozrzut i czas celowania, a jego wytrzymałość zwiększy się o sto punktów. Teraz łatwiej będzie mu wykorzystać swój maksymalny potencjał uszkodzeń, a jego działo będzie wzbudzać znacznie większy strach. S T A dwa będzie teraz skutecznie wykrywać przeciwników, szybciej celować i celniej strzelać, więc stanie się kompetentnym pojazdem wsparcia. Zwiększyliśmy też stabilizację i prędkość obrotu wieży u Super Pershinga. Ten amerykański czołg średni może szybciej reagować na zmiany na polu bitwy i będzie jeszcze skuteczniejszy na krótkim dystansie. Wspomniane pojazdy zachowają swój styl gry i rolę w bitwie, ale teraz łatwiej będzie im je odgrywać. Ogólnie aktualizacja jeden dwanaście wprowadzi poprawki, które ułatwią grę wszystkim graczom, niezależnie od prowadzonych przez nich pojazdów. Tym razem wprowadzimy jedne z najlepszych modyfikacji gry po stronie użytkownika. W bitwach losowych i rankingowych oraz w wielkiej bitwie gracze będą widzieć łączną liczbę punktów wytrzymałości obu drużyn. To może być przydatne, kiedy zliczanie zniszczonych pojazdów nie wystarczy, aby odpowiednio ocenić sytuację. Funkcja ta okaże się kluczowa dla zrozumienia równowagi sił na polu bitwy.
Wprowadziliśmy też ikonkę wykryto w panelu po prawej, gdzie wyświetlają się pojazdy przeciwnika. Gracze będą mogli tam sprawdzić, które nieprzyjacielskie pojazdy zostały już wykryte. W połączeniu z minimapą ta funkcja pomoże im więc dokładniej przewidzieć położenie przeciwnika. Podczas bitwy będzie też można przejrzeć wyniki naszego poprzedniego starcia. Rezultaty walki pojawią się tuż po jej zakończeniu. A oto funkcja, która pomoże dokładniej i szybciej strzelać. Dodaliśmy opcję ustawienia domyślnej wartości przybliżenia. Teraz, po naciśnięciu odpowiedniego klawisza, wejdziesz w tryb snajperski z ustawionym przybliżeniem. Wszystkie te zmiany pomogą Wam śledzić sytuację i poruszać się po polu bitwy. Istnieje jednak tryb, w którym położenie i status przeciwników zawsze pozostaną nieznane, zmuszając graczy do polegania jedynie na swoich umiejętnościach. Razem z aktualizacją jeden dwanaście zacznie się nowy sezon Stalowego Łowcy. Wszystkie pojazdy w tym trybie zostały zmodyfikowane. Zmieniliśmy ich wytrzymałość, wartości przebicia i wiele innych aspektów. Wprowadziliśmy też kilka dodatkowych modułów wewnętrznych, aby walka była bardziej różnorodna. Po wszystkich zmianach związanych z rebalansem gry, pojazdy będą lepiej spełniać swoje role w bitwie. Każdy z nich ma swoją własną specyfikę, ale nie oznacza to, że którakolwiek maszyna jest gorsza od innych. Dzięki tym zmianom gracze będą mogli wybierać pojazdy w oparciu o swój styl gry, a nie ich skuteczność. Ponadto w trybie pojawi się kilka ciekawych funkcji. Teraz w Stalowym Łowcy będzie można nagrywać powtórki. Pozwolą one obejrzeć najbardziej zaciekłe momenty bitew, udostępnić je znajomym, a nawet wysłać je do programu R N G. Powtórki zapisują się w głównym folderze gry. Gracze będą mogli też oglądać bitwę w trybie obserwatora. Gdy wasz pojazd zostanie zniszczony, możecie dalej śledzić starcie z perspektywy przeciwnika, który was zniszczył, a potem z punktu widzenia jego pogromcy. Grając w Plutonie, możecie obserwować grę oczami innych członków Plutonu, o ile choć jeden z nich jest aktywny. Cokolwiek się stanie, gracze mogą śledzić bitwę aż do końca. I wreszcie, w nowym trybie Stalowego Łowcy będzie można ukończyć etapy przepustki bitewnej. Aby to zrobić, nie trzeba grać w konkretnym trybie. Przepustka będzie dostępna we wszystkich rodzajach bitew. Dzięki temu łatwiej będzie ukończyć jej etapy. Schematy są bardzo przydatne przy badaniu nowych pojazdów. Jeśli jednak już ich sporo nagromadziliście, rozważcie wykorzystanie ich już teraz.
Przez pewien czas schematy będzie można wymienić na różne przedmioty. Instrukcje szkoleniowe, elementy personalizacji, członków załogi i dni konta premium World of Tanks. Ta opcja pojawi się w trybie próbnym. Jeśli znajdzie Wasze uznanie, wprowadzimy ją do gry. Weźcie udział w teście aktualizacji, wypróbujcie rebalans i poprawki interfejsu oraz podzielcie się z nami swoją opinią. Pracujcie nad ulepszeniem gry razem z nami. Powodzenia na polu bitwy!